Owen Grady zdecydowanie nie należy u wielu do jednej z najbardziej pożądanych minifigurek w LEGO, bo choć w zestawach ostatni raz wystąpił 3 lata temu, to ze względu na jego częste występowanie w magazynie wielu ma już go serdecznie dość. Ja jednak chciałbym przybliżyć dwie wersje tego bohatera, które w mojej opinii zasługują na nieco więcej uwagi. Pierwszym z nich jest Owen z początkowych scen w filmie Dominion. Pojawił się tylko i wyłącznie w jednym zestawie, a charakterystyczny dla niego jest szary płaszcz, który definitywnie wyróżnia się na tle brązowych kamizelek i szarych koszul. Druga natomiast jest nieco młodsza wersja tego bohatera, widziana w archiwalnych nagraniach przedstawionych w Upadłym Królestwie. Zdobyć można go było wyłącznie poprzez unikalny zestaw, dodawany okresowo do zakupów w sieci sklepów Toys R Us. Choć może niewiele różni się od klasycznego ubioru, to w przeciwieństwie do reszty ma całkowicie indywidualne wyrazy twarzy, a dodatkowym atutem jest nadruk ochraniacza na przedramieniu. Są to zdecydowanie moje dwie ulubione figurki przedstawiające głównego bohatera ostatnich trzech filmów. Lecz nie zmienia to faktu, że